A na formującym to raczej tylko uślizgi.
A tymczasem, panowie, już są zapalone czerwone światła. Za moment znikną i zobaczmy, jak będzie wyglądał start. Kimiz bardzo dobrze wystartował z tyłu, również przebija się Partek. No i Kamil Komoń, który ruszał z pierwszego pola, ewidentnie na prowadzeniu w pierwszym zakręcie. Kimiz pozycja numer 2, Partek pozycja numer 3, Bober czwarty. No i chyba obeszło się bez żadnych ekscesów.
Matik spadł na ostatnią pozycję, chyba z czwartego miejsca.
Tak, cóż to się stało? Bolid wygląda... A nie, uszkodzone przednie skrzydło. Uszkodzone przednie skrzydło u Matika. Także musieliśmy mieć jakiś kontakt. No a tymczasem zobaczmy, jak to się dalej kształtuje. Zerni w tetrycy. Matik nadal trzyma tempo. To co bardzo ciekawe, że Matik będzie zmuszony już na pierwszym, może na drugim okrążeniu zjechać do boksu.
Potwierdzi, że 20 okrążenie to będzie to, na którym zjedzie do alei.
No a w międzyczasie Matik z uszkodzonym przednim skrzydłem, uszkodzona lewa lotka, ewidentnie jej brakuje, wyprzedza Zerni. Za te nieprzewidywalne warunki w Singapurze.
Tak, tutaj na czacie widzimy Kimi Raikkonen
Oj, błąd Kamila, uderzenie w bandę, przepraszam, ale no tutaj mamy takie sytuacje, że
No i latają, no bolid lata. Bolid po prostu się ślizga.
no będą musieli zjechać, wydaje mi się teraz.
A to są tylko 4 sekundy, także wydaje mi się,
Tak jest i zjeżdża w tym momencie Kamil.
zjeżdża Kamil i powinien również zjechać Kimis. I tak jest, zjeżdżają obaj zawodnicy. Kamil Komoń 5 sekund straty za przekroczenie prędkości w alei serwisowej, także wirtualnie nam się robią to około 2 sekundy różnicy, bo na korzyść Kimiza oczywiście, bo Kimiz był ukarany 3 sekundami. Także zobaczmy, jak wiadomo, obaj założyli intermediaty. Kamil nadal na pozycji numer 1 i zobaczmy, z jak wielką stratą do niego wyjedzie Kimis, a to będą 4 okrążenia, żeby te różnice nadrobić.
Mamy 3 sekundy dzielące pierwsze i drugie miejsce. Warto zauważyć, że Partek chyba również wycofał się z wyścigu. I kontakt mamy.
I uszkodzone przednie skrzydło w bolidzie Mercedesa.
Mercedesa.
Oj, to się porobiło teraz niedobrze.
No przypomina mi się pewien Pewien wieczór deszczowy w Stoke. Jak tak patrzę na tę pogodę w Singapurze.
Mamy kontakt.
Jest kontakt, ale te części bolidu to chyba są z poprzednich wypadków.
Kamila, tak.
Wydaje mi się, że jeszcze ani Kimis, ani Kamil podczas tego kontaktu nie uszkodzili swoich bolidów. No a Kimis jest już w fantastycznej pozycji. On może jechać już tak do mety, on już nie musi nic więcej robić. W tej chwili, zgodnie z jakimiś tam naszymi przewidywaniami, naszą wiedzą, on jest zwycięzcą tego wyścigu. No on ma 2 sekundy około zysku na skutek kar względem Kamila. Natomiast
Nie wiem jednak, czy on o tym wie. Równie dobrze Kimis może nie do końca wiedzieć, jakie kary ma nałożone Kamil i będzie starał się do ostatniego okrążenia wyprzedzić Mercedesa.
no przyznam wam szczerze, że to jest coś, czego nie chcę oglądać. To jest coś, czego nie lubię. Nie lubię, kiedy kary decydują o tym, kto będzie wygrywał. No ale Kimis na tym ostatnim okrążeniu ma szansę wyprzedzić. Musi wyprzedzić jak najszybciej Kamila i docisnąć, wcisnąć gaz do dechy i po prostu odjeżdżać. I po prostu odjeżdżać, ale Kamil broni się perfekcyjnie.
Bardzo szeroko <clears throat> dojechał do tego zakrętu Kimis i zobaczymy, czy teraz wykorzysta tą różnicę prędkości na wyjściu z zakrętu.
Tylko jakiś cud w tym momencie ratuje Kimiza.
Były zblokowane koła Kamila.
Ale walkę mamy teraz niezłą. Na ostatnim okrążeniu, to już jest ostatnie okrążenie. Kimis nie dość, że musi wyprzedzić, to jeszcze musi uzyskać przewagę 1,5 sekundy.
Nie ma szans. To już jest za daleko. To już jest za daleko. Wjeżdżamy.
Jedynie błąd Kamila tutaj może o czymś zadecydować.
No a Kimis coraz bardziej naciska.
Lub kara Kamila, tak? Też może się zdarzyć tak, że
Oj, jest kontakt, jest kontakt i
Kolejny.
o, jadą bardzo blisko na limicie, zupełnie koło w koło.
Tak, Verstappen i
niczym Magnussen z
Ale całkiem czysto,
Leclerc.
Grosjeanem. Niczym Magnussen z Grosjeanem.
mimo wszystko szanują siebie nawzajem, nie wjeżdżają w siebie tak.
No tak, jest to jazda fair, definitywnie.
Chyba już jest po wyścigu.
Nie, no to już tutaj już mamy chyba wszystko rozstrzygnięte, ale zobaczmy, czy jeszcze gdzieś nie wypadnie Kamil na ostatnim zakręcie, czego oczywiście mu nie życzę. Chciałbym, żeby ten wyścig zakończył się w takiej atmosferze, w jakiej się kończy. Kamil wygrywa na torze. Tak jest. Kamil już za moment wjedzie na prostą start meta. Już jest w końcóweczce trzeciego sektoru.
A najlepszy jest błąd realizatora, według którego Kamil jedzie na twardej mieszance.
Nie, dlaczego?
Chodzi mi o animację.
A.
Tak.
Oj, jeszcze Kimis a tymczasem 5-sekundowa kara.
Ojej!
Cóż tu się podziało? Cóż to jest?
Nie, ta kara została nieuwzględniona chyba.
Poczekajmy do końcowych wyników.
Coś tu się stało na tym...
Kimi stracił koło, to niesamowite. Nie wiem w tym momencie, jak zakończy, jak będzie wyglądała klasyfikacja końcowa. Fajerwerki nad Singapurem.
Ten jeszcze o fajerwerkach opowiada.
No przyznam wam szczerze, że czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem od realizatora. No i tak jest, Partek, miejsce numer 3, Kimis, pozycja druga i Kamil Komoń, który pojechał bardzo, bardzo dobry wyścig.
A więc trzech Polaków na podium.
Kurde, no tego w Formule 1 to jeszcze nie było. Mercedes odrabia, Kamil Komoń odrabia. No a Kimis wydaje mi się, że mimo wszystko może być zadowolony. Nie ustrzegł się błędów.
I niespodziewane podium Williamsa w tym wyścigu.
No, ale w tej serii jednak jak najbardziej. Zdecydowanie. No i tak jest. Mamy podsumowanie. Kamil Komoń 5 sekund kary. Kimis 9 sekund aż uzbierał, także różnica 6-sekundowa na mecie, 6 kar Partek. No a
Rekordzistą jest Zerniw z 7 karami.
Razor teoretycznie bez żadnych kar i Pietrek. No ale ci zawodnicy wycofali się na tak wczesnym etapie, że no raczej nie możemy mówić o czystym przejeździe. Także reasumując, Kamil Komoń zwycięstwo, Kimis pozycja numer 2, Partek trzeci, Razor czwarty, przy czym niedokładnie pamiętam regulamin, jak to jest w przypadku, gdy wyścig kończy duch. Matik piąty, Zerniw szósty, siódmy Bober, ósmy Damiano Italiano, dziewiąty Tetrycy, no i dziesiąty Party.